Serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski, mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia wakacyjnej, lipcowej prognozy nadchodzący tydzień. A tutaj sobie akurat przechodzę przez taki bardzo urokliwy strumyk nad rzeką Kamienną, w okolicach Skarżyska Kamiennej właśnie też, nomen omen. No i będziemy sobie patrzeć w gwiazdy, co tam nas czeka w nadchodzących dniach, w tym tygodniu. Tydzień jest bardzo taki gorący, ciepły, pogoda lipcowa, taką jak lubimy, ale mocno sucho jest. Natomiast warto obserwować fazy Księżyca. Księżyc, jego fazy mają wpływ na pogodę, zwłaszcza pełnia, ale nów również. Właśnie nów, który w tym tygodniu właśnie zaczynamy tydzień. Fazy Księżyca często pojawiają się silne, czyli nów i pełnia pojawiają się podczas zmiany tendencji pogodowych, fronty. Bardzo wtedy następują zmiany, zwłaszcza jak mamy pogodę ustabilizowaną. Na przykład jest ciągły wyż. Ciągle jest wyż, sucho, sucho, sucho. To bardzo często na pełni, często też również na nowiu następuje zwrot. Podobnie dzieje się, kiedy mamy na przykład deszczową, zimną pogodę. I wtedy faza księżyca, taka jak nów lub pełnia, może tę pogodę zmienić. Będziemy obserwować. Oczywiście wiadomo, że to nie będzie działało wszędzie na całym świecie. Wiem, że oglądają nas na całym świecie w zasadzie. Wszędzie. Nie tylko w Polsce. Wielbiciele astrologii. Ale na pewno będziemy obserwowali, zwłaszcza tam, gdzie są tendencje do zmiany pogodowej. No bo powiedzmy nad Morzem Śródziemnym, gdzieś tam w Hiszpanii, na Cyprze. Cóż się tam może w lipcu w pogodzie zmienić? No niewiele, ale w takiej strefie klimatu umiarkowanego i zmiennego jak w Polsce, ona już zdecydowanie tak. Więc będziemy obserwowali te zmiany pogody. Idę sobie takim urokliwym wąwozem. Las, pięknie. Komary gryzą. <clears throat> Właśnie, próbuję się od nich opędzać. Więc co nas czeka w tym bardzo ciekawym tygodniu? No zaczynamy go, tak jak mówiłem, ciekawym akcentem, mianowicie nów księżyca w znaku raka. To jest też ciekawe, ja o tym wspominam w swojej prognozie miesięcznej, tej dłuższej, tej takiej polityczno-społecznej, którą prezentuję na YouTubie. I tam omawiam pewne takie ważniejsze, takie bardziej złożone figury i wpływ ich na świecie. Mianowicie figurę trapeza, który, czy trapezu, o tak się powinno powiedzieć, chyba językowo. I ta figura miała miejsce na pełni księżyca i teraz na nowiu z powrotem powtarza się w innej konfiguracji. No tutaj się nie odwołujemy do tych różnych zdarzeń, takich polityczno-społecznych, w tych naszych spotkaniach tygodniowych, ale na pewno warto sobie odświeżyć to wydarzenie. Natomiast interesuje nas oczywiście nów Księżyca w Raku. To jest oczywiście zawsze taki moment, kiedy nomen omen możemy zacząć coś na nowo. Oczywiście fazy Księżyca możemy potraktować jako taki moment, coś się dzieje na świecie, my możemy się do tego dostosować, prawda, reagować na to, obawiać się, chować albo coś, ale ja nie uważam, że to jest najmądrzejsza metoda. Ja jestem zwolennikiem takiego, czyli niereaktywnego podejścia do astrologii, tylko takiego twórczego, kreatywnego, odwołującego się do rozwoju osobistego, czyli potraktować nów jako szansę, jako okazję, jako pewną możliwość, która się pojawia. Czyli coś, co pozwala nam zacząć, uruchomić, wystartować. Bo tak jest właśnie z nowią. Czyli co miesiąc, co 28 dni dokładnie rzecz ujmując, tak 28,5, pojawia się szansa, żeby taki zrestartować ten nasz, można powiedzieć, osobisty komputer, czyli zacząć coś na nowo, uruchomić pewne jakieś procesy, podjąć decyzje, podjąć działania. Popatrzcie, ile tak jest w życiu często, że coś tam planujemy, myślimy, a chcę, a nie chcę, startuję, zaczynam i tak to wszystko się, że tak powiem, ciągnie i tak się szarpie. A to jest taki moment, kiedy po prostu robimy start i coś rusza, po prostu. To jest szansa, więc nów daje taką szansę. Dodatkowo oczywiście znak zodiaku, w jakim nów ma miejsce, oczywiście ma znaczenie ogromne. To jest rak, czyli znak, który nam się kojarzy z rodziną, domem, bezpieczeństwem, intymnością, głębią, naszym poczuciem bezpieczeństwa, spokojem wewnętrznym, stabilizacją rodzinną, domową, wewnętrzną, więc jak najbardziej taka szansa się tutaj też pojawia, z której też warto skorzystać, czyli zrobić coś dla ducha, dla poczucia bezpieczeństwa, czyli dla tych procesów tak zwanych księżycowych. Więc jak najbardziej można. Dzisiaj również, czyli w poniedziałek, no bo w poniedziałek tutaj startuje tydzień, mamy też taki aspekt, który może nie jest zbyt harmonijny, Merkurego w kwadraturze z Jowiszem. Merkury i Jowisz mają ze sobą pewne relacje, chociaż w astrologii tradycyjnej mówi się, że się nie lubią, bo znak, w którym Merkury jest w upadku, czyli ryby, jest znakiem dawnego władztwa Jowisza, czyli wysokiej pozycji Jowisza. A więc jakby można powiedzieć, że są rywalizują. I tak samo w tak zwanych wygnaniach, czyli Merkury rządzi bliźniętami, Jowisz strzelcem. Jeżeli się zamieniają pozycjami, no to są powiedzmy w wygnaniach, czyli się tak jakby można powiedzieć tradycyjnie nie lubią. Ale to jest oczywiście bardzo duże uproszczenie. Natomiast jeżeli byśmy tak to potraktowali, no to widać, że one się też będą nie lubić w poniedziałek, bo będą miały kwadraturę między sobą, czyli różne procesy umysłowe, mentalne, intelektualne, komunikacyjne mogą nam szwankować. Może to być też związane z takim no, typowym dla Jowisza chęcią Ekspansywnych działań, odważnych, dużych, tak jak to Jowisz lubi. A Merkury ze swoją drobiazgowością, ze swoją jakąś tam ciekawością i kombinatorstwem oczywiście działa bardzo często to pozytywnie, ale w tym wypadku może nam zakłócać. Po prostu nadmiar informacji szkodzi. Jest takie też z teorii informacji znana zasada, czyli jak za dużo wiedzy, za dużo informacji, za dużo danych, zaczyna się to wszystko źle działać. Czyli dbajmy o coś, co w filozofii nazywa się brzytwą Ockhama, czyli nie mnożyć bytów ponad miarę, nie tworzyć zbędnych procesów, nie zajmować się wieloma rzeczami, czyli mówiąc najogólniej, tak najprościej rzecz ujmując, nie łapać wielu srok za ogon, czyli zajmować się priorytetami. Czyli przyjrzyjmy się temu, co mamy najważniejsze, tym bardziej, że nów w jakiś sposób nas zachęca, czy motywuje, czy obliguje do tego, żebyśmy się pewnymi rzeczami zajęli i przyjrzeli. We czwartek mamy bardzo ładny, sympatyczny trygon Słońca z Neptunem. Bardzo harmonijny, sympatyczny aspekt łagodzący procesy duchowe, wewnętrzne, emocjonalne, psychiczne, nastroje, nasze uczucia, emocje. Czyli jak Neptun działa harmonijnie, to przynosi ukojenie. Ukojenie duszy, ukojenie ciała, uzdrowienie procesów naszych uczuciowo-emocjonalnych. I to będzie właśnie takie działanie Neptuna, harmonijne, leczące, terapeutyczne, uspokajające, wyciszające. Natomiast jednocześnie w tym samym dniu, no tak się akurat składa, że będzie też nieharmonijny mocno aspekt, czyli Mars w opozycji do Saturna. Obie planety mają w astrologii status tak zwanych malefików, czyli planet złoczynnych. No bo Mars, no wiadomo, bóg wojny, agresji, przemocy, walki, rywalizacji ostrej, krew, wojna, śmierć, takie bardzo gwałtowne rzeczy z Marsem są związane. A Saturn, no <laughs> starość, przemijanie, choroby, cierpienie, takie poczucie też przemijania czasu, więc nic też miłego. I one, no powiedzmy, jak to malefiki, trudno, żeby były ze sobą w jakiejś tam harmonijnej relacji. Też nie są, ale w jakimś sensie też pokazuje, że jeżeli między nimi jest napięcie, no to też w nas się coś może manifestować, czyli może warto pójść za tym właśnie wcześniejszym aspektem, czyli trygonem Neptuna, Słońca do Neptuna, czyli takim bardziej harmonizowaniem, czyli nie ryzykujmy, nie szalejmy. Wakacje to jest taki moment, kiedy ludziom, że tak powiem, odwala kolokwialnie, mówiąc najogólniej, łańska fantazja nad wodą, prawda? To Polak nie potrafi, prawda? Piwko, skok na główkę do wody po kolana I to są takie groźne bardzo zachowania. I znacznie lepiej pójść do lasu, wyciszyć się, zrobić coś fajnego dla ducha i ciała, niż dokonywać jakiejś ekstremalności, którą ten Mars z opozycją do Saturna uruchamia, a poza tym od razu się uruchamia też, no nazwijmy to, bardzo brutalna konfrontacja z tym. Ten aspekt to przynosi, więc ostrożnie. W sobotę też niekoniecznie miły aspekt. Słońce znajdzie się w opozycji do Plutona. Pluton, doskonale znamy jego symbolikę, Bóg świata zmarłych, podziemi, mroku, cienia, a jego nieharmonijna relacja ze Słońcem pokazuje, że mogą się manifestować takie procesy cienia właśnie. Cień to taki tak naprawdę to nasze alter ego, czyli ukryta strona naszej duszy. Mówi się, że każdy z nas ma swój cień. Każdy z nas ma swój pewien aspekt mroku, czegoś trudnego, co nie rozumiemy, co mamy niezintegrowane. Cień to nie tyle zło w takiej czystej postaci. To raczej pewne nasze nieprzerobione traumy, emocje, lęki, pasje, pewne rzeczy, których nie rozumiemy, nie kontrolujemy, które mogą się przejawiać w postaci obsesji, nałogów, kompulsji, uzależnień, w postaci przemocy, agresji niekontrolowanej, ale one tak naprawdę są przejawem mocy. To jest paradoks. Dlatego integracja cienia, czyli to, co jest podstawą filozofii Junga, ale też różnych procesów terapeutycznych, duchowych, właśnie polega na tym, żebyśmy ten cień zintegrowali. A co to znaczy zintegrowanie cienia? To nie znaczy, że pozwalamy mu hasać na lewo i prawo. Integracja cienia to przede wszystkim kontakt z własną podświadomością, czyli rozumienie tego, akceptacja, że w nas ten mrok jest, po prostu, bo jest. A jak jest, jak zaakceptujemy to, to on przestaje być niszczący. Może stać się źródłem mocy. I o tym wielokrotnie mity różne opowiadają, w których bestie dzikie, demony w pewnej sytuacji mogą stać się sprzymierzeńcami. Mit o Gilgameszu, tak? Tam jest taka opowieść o Gilgameszu, który wędruje i spotyka dzikiego zwierza zwanego Enkidu. Stoczy z nim walkę, bój, prawda? I w tej walce jakoś się zdążyli zaprzyjaźnić. No i Enkidu staje się, to jest taki dziki zwierz pokryty sierścią, taki jedno bestia, prawda? Staje się jego przyjacielem. To jest niezwykłe. Zresztą znamy to z Gwiezdnych Wojen, prawda? Chewbacca. To jest właśnie odwołanie się do tego dzikiego zwierza, który staje się źródłem naszej mocy i wsparcia. Więc to jest taki aspekt, w którym możemy pracować również zamiast ulegać negatywnym emocjom. W niedzielę mamy ciekawe dwie zmiany. Przede wszystkim po pierwsze Wenus wkracza w ruch wsteczny. Wenus nieczęsto, Merkury znacznie częściej wkracza w ruch wstecznym, Wenus z reguły raz w roku.
I jej ruch wsteczny pokazuje, że no to właśnie tak jak z Wenus jest. Co się dzieje, kiedy ta planeta uruchamia pewne takie no niezbyt harmonijne działania, czyli ten ruch wsteczny. Lenistwo, wygodę, oddawanie się pewnym słabościom, przyjemnościom, na przykład nałogom, na przykład jedzeniowym różnym nawykom, które są szkodliwe, albo kompulsywny seks, pornografia, czyli generalnie to, co jest jakby cieniem Wenus. Oraz egoizm, skupienie na sobie, na przyjemnościach, uciekanie od trudności i problemów. Czyli podczas retrogradacji Wenus obserwujmy te nasze ucieczki umysłu i w stronę przyjemności. Zwłaszcza te osoby, które mają problem ze słodyczami, no bo w końcu słodyczami rządzi Wenus. Z jedzeniem, z używkami, z zabawą. Słońce o 3:50 zmienia znak, wkracza w Lwa. To jest ta środkowa faza lata, najbardziej spokojna z reguły. Statystycznie właśnie ten okres wejścia Słońca, obecności Słońca w Lwie, w znaku Lwa jest w naszej szerokości geograficznej czasem najbardziej spokojnym w przyrodzie. Jako znak stały oczywiście, tak jak znaki stałe. Tak już jest, że w znakach stałych pogoda jest najbardziej spokojna. Oraz Merkury w kwadraturze do Urana. Kolejny nieharmonijny aspekt Merkurego w tym tygodniu, pokazujący pewne tendencje do działań takich nieskoordynowanych, niezorganizowanych, trochę szalonych, trochę ekscentrycznych, trochę takich bardzo niepoukładanych. Czasami to ma fajne konsekwencje, bo jak robimy coś spontanicznie, coś tak na luzie, ale musimy uważać, dlatego że to też może być tendencja do chaosu mentalnego, czyli podejmowanie różnych działań, różnych decyzji bez dobrego takiego planu i dobrej koordynacji, którą Merkury jednak lubi. Więc mamy trochę nieharmonijnych aspektów w tym tygodniu, ale też i pewnych ciekawych zdarzeń, które mogą nam pomóc poukładać nasze życie. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich fascynatów zainteresowanych astrologią do mojej szkoły astrologii Solarius. Uruchomiłem takie nowe przedsięwzięcie, które jest owocem mojej 30 ponad 3 lat pracy z astrologią, fascynacji astrologią, dziesiątek tysięcy sesji z klientami, doświadczeń praktycznych. Nie zajmuję się astrologią teoretycznie wyłącznie, w sensie teorii, jakieś techniki. To jest fajne, ciekawe, ale zostawiam to tym, którzy badają te różne rzeczy. Natomiast ja jestem praktykiem, interesuje mnie praca praktyczna z astrologią, praca z klientem, działania treningowe, trening, astrologia jako narzędzie treningu, pracy z człowiekiem, wspierania jego działań. Co w tej szkole? Bardzo, bardzo intensywny trening astrologii urodzeniowej. Kolejny potężny dział astrologii, czyli astrologia prognostyczna. Bez prognoz nie ma astrologii. Astrologia zdrowotna, medyczna, astrologia elekcyjna, czyli podejmowanie wyborów, decyzji w oparciu o astrologię.
Wędrówka z horoskopem po mapie, praca nad taka bardziej warsztatowe techniki związane z osiami horoskopu, celami życiowymi. Bardzo dużo różnych praktycznych działań. No i praca z klientem, bo to też jest bardzo ważne. Czyli taki wymiar, powiedziałbym, treningu pracy z klientem jako to, co jest w astrologii, mnie zawsze interesowało i fascynowało i do czego się odwołuję, do czego Was też zachęcam, zapraszam. Czyli jak pracować z klientem, całe moje doświadczenie. W ramach tej szkoły macie cały pakiet wszystkich kursów astrologii na online wideo, których wartość wynosi 7000 zł i to jest za darmo. To jest w ramach tej właśnie szkoły. To jest dla Was wszystko. Oglądacie, korzystacie jako materiały szkoleniowe. Szkoła trwa 1,5 roku, to jest 15 spotkań kończących się egzaminem, dyplomem i celem jest efektywna praca z klientem. To nas interesuje najbardziej. Do tego się odwołujemy. W 18 października rusza kurs online Tarot wróżebny. Dla tych wszystkich, którzy chcą pracować z tarotem w sensie praktycznym, jak pracować z klientem, jak korzystać z tarota, co z nim zrobić, jak pracować z drugim człowiekiem, czyli ten praktyczny wymiar tarota na tych zajęciach zapraszam serdecznie. Online kurs, można się to już zapisywać, takie samo jak i do szkoły astrologii też się już można zapisywać, jak najbardziej. Tylko, aha, jeszcze zapomniałem powiedzieć, w szkole astrologii tylko 24 miejsca są w sumie, więc kolejna szansa dopiero za 1,5 roku. W połowie 2025, więc 24, przepraszam, w połowie 2024 kolejna szansa. Nie, dobrze mówię, tak, w 2025. Więc zapraszam tych wszystkich, którzy chcą astrologię poznawać, studiować, rozwijać swój potencjał. Tak samo właśnie z kursem tarota wróżebnego też jest ilość miejsc ograniczona. Natomiast od 20 do 22 października w Nałęczowie wyjazdowy warsztat Tarot wróżebny, praktyka mistrza, czyli praca z tarotem w grupie, w zespole. Wjeżdżamy w atmosferze fantastycznego uzdrowiska Nałęczów, cudowne miejsce. Pracujemy w grupie z tarotem, ale nie tylko. Czyli cały wymiar jakby magii tarota, który wydaje mi się jest takim fascynującym bardzo obszarem poznawczym rozwoju osobistego. Zachęcam, zapraszam serdecznie do zapisywania się. W sklepie na solarius.pl nowa rzecz. My na sklepie lubimy różne rzeczy, które są powiedzmy dziełem rąk ludzkich, czymś, w co zostało włączona nasza osobista energia. Nowe, fajne propozycje, jakim są torebki sznurkowe. Bardzo fajna rzecz. Zobaczcie sami w sklepie na solarius.pl. Taki bardzo piękny, fajny kobiecy wymiar pracy ręcznej i czegoś, co ktoś wkłada w swoją duszę. Zapraszam serdecznie na zajęcia, na spotkania, na sesje indywidualne w wakacje. Cały czas jestem dostępny. Zapraszam za tydzień.